Cześć, z tej strony Paula z jezykowo.org. Mam dziś ciekawy temat. Czasami rozmowa idzie w złym kierunku i chcemy ją troszeczkę załagodzić. Myślę, że to będą zdania, które przydadzą się Wam właśnie wtedy. Koniecznie weźcie coś do pisania i pamiętajcie, że ten materiał możecie odtworzyć ponownie. Warto przećwiczyć to kilka razy, ponieważ nauka języka obcego to proces i nie da się tego załatwić za jednym razem, moi drodzy. Jeżeli chcecie się uczyć z nami na całego, to koniecznie wskoczcie na www.jezykowo.org, a ja na koniec troszkę opowiem, jak wygląda nasz kurs. Zaczynamy. Nie mam nic przeciwko temu. Ich habe nichts dagegen. Ich habe nichts dagegen. Bo ja wiem. Was weiß ich? Was weiß ich? Nie miałam tego na myśli. Es war nicht so gemeint. Es war nicht so gemeint. Jeżeli chcemy powiedzieć, że nie miałam nic złego na myśli, możemy powiedzieć es war nicht böse gemeint. Es war nicht böse gemeint. Nie chciałam mieć z tym nic wspólnego. Ich wollte kein Teil davon sein. Ich wollte kein Teil davon sein. Nie chciałam ci przerywać. Ich wollte dir nicht ins Wort fallen. Ich wollte dir nicht ins Wort fallen. Tego wcale nie chcę wiedzieć. Das möchte ich gar nicht wissen. Das möchte ich gar nicht wissen. Nie mogę tego pojąć, nie mogę tego zrozumieć. Das kann ich nicht nachvollziehen. Das kann ich nicht nachvollziehen. Dokładnie tego typu zdania i zwroty z życia wzięte do codziennych życiowych sytuacji znajdziecie na naszym kursie. Są tam one świetnie posortowane, ponieważ mamy konkretne bloki tematyczne typu lekarz, ustalanie terminu, wynajem mieszkania, zakupy czy masa, masa innych tematów, a dokładnie 37, moi drodzy, ale także sporo bonusów. Co zawiera się w każdym z tych bloków tematycznych? Nie tylko lekcja ze mną i z Olgą, na której prezentujemy materiał, ale także fiszki do druku, fiszki głosowe prezentowane przez lektora z Niemiec, ludzie zaczepieni na ulicy, którzy czytają dla Was te zdania, których się uczycie. Jest także oczywiście powtórka, jest rozszerzenie materiału z nauczycielem z Niemiec, są ćwiczenia, jest quiz. Jeżeli wybieracie pakiet z książką bądź z książką i planerem, w książce znajdziecie wszystkie transkrypcje, dialogi, ćwiczenia, miejsce na Wasze notatki i przemyślenia, kopniaki motywacyjne, ale także dodatkowe ćwiczenia. Oczywiście do ćwiczeń klucz jest z tyłu, a więc możecie swobodnie robić i sprawdzić, czy już możecie przejść do kolejnego działu. Jeżeli chodzi o nasz planer, moi drodzy, to jest to miejsce, w którym będziecie mogli rozszerzać poznane już słownictwo. Możecie go zabrać ze sobą wszędzie, ponieważ ma twardą oprawę i bardzo poręczny format, zupełnie tak jak nasza książka, czyli mniej więcej formatu tabletu, więc możecie zabrać to zarówno do damskiej torebki, jak i do torby od laptopa. Mogą Wam towarzyszyć wszędzie. To, co najważniejsze, nasz kurs może Wam towarzyszyć wszędzie. To Wy decydujecie, kiedy i gdzie będziecie się uczyć. To Wy wybieracie temat, od którego zaczniecie, ale także to Wy narzucacie sobie tempo pracy. Nikt nie będzie Was ani poganiał, ani spowolniał. Tym razem będziecie się uczyć tak, jak Wam wygodnie i tego, czego potrzebujecie. Poczujcie się tym razem dobrze z językiem niemieckim i zacznijcie samodzielnie załatwiać swoje sprawy za granicą. Jeżeli to brzmi interesująco, koniecznie wskakujcie na www.jezykowo.org. Zapraszam na kolejną wspólną lekcję. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, ale także o Waszych pomysłach na kolejną lekcję. Jeżeli takie macie, dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia.